Zapiszmy nasze punkty. A ma współrzędne 8, 2, B ma współrzędne 4, minus 10. Pamiętamy pierwszy punkt, czyli x1, y1, drugi punkt x2, y2. Dwa punkty, napisać równanie prostej przechodzącą przez te dwa punkty, więc najlepiej szybciutko równanie dwupunktowe. Y minus y1 to 2. Równe, kreska ułamkowa i teraz y2 to minus 10, odjąć y1, czyli minus 2. X. x2 to 4, odjąć x1 to 8. I mnożymy to przez x minus nasze x1, a to jest ósemka. Upraszczamy wyrażenie. Najpierw licznik. Minus 10 minus 2 to minus 12. 4 odjąć 8, minus 4. I pamiętaj, mnożysz to przez nawias x minus 8. Teraz wykonajmy sobie ten ułamek. Minus 12 przez minus 4 to po prostu 3, mnożone przez nawias x minus 8. Trójka mnoży nawias, więc mamy 3x i odjąć 3 razy 8 to 24. Przenosimy na stronę minus dwójkę, z lewej na prawą. Będziemy mieli 3x i minus 24 dodać 2 to minus 22. Mamy odpowiedź do naszego zadania. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.